Ball Don't Lie przyłączył się do akcji, rzucamy dla Grześka. Zacznie nasz prezes wieloletni Piotr Zagórski, który od lat ściąga nam dresy ze Stanów. Proszę, dawaj prezes.
Za siedemdziesiątą piątą próbą.
Trafiliśmy w miarę wcześnie za pierwszym razem, ale nie martwcie się, na pewno dorzucimy coś więcej i pomóżmy wszyscy Grześkowi.
Kogoś nominujecie?
Chcielibyśmy... Kogo nominujemy? Panowie, no to powinno być przemyślane. Dobrze, chcielibyśmy nominować naszych dzisiejszych przeciwników, Surchem Brookland, a także każdy z zespołów drugiej ligi, który został przez nas pokonany w tym sezonie. Pozdro!